Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W przeddzień konsekracji Kościoła pod wezwaniem świętego Maksymiliana Marii Kolbego staję na tym miejscu, aby wszystkim moim kochanym parafianom i czcicielom świętego Maksymiliana przekazać najserdeczniejsze Chrystusowe pozdrowienia. W przeddzień konsekracji Kościoła, jako ten, którego opatrzność uczyniła odpowiedzialnym za tworzenie nowej parafii w Lesznie na Gronowie, powtarzam za psalmistą: dziękujcie Panu, bo jest dobry. Prawica Pańska moc okazała. Pozwólcie, że również za psalmistą złożę świadectwo. Jeżeli Pan domu nie zbuduje, daremnie nad nim rzemieślnik pracuje. A Pan przecież buduje poprzez trudy i mozoły, tak jak w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg przez cierpienie i krzyż świat został zbawiony. Dlatego wielkie dzieło budowy kościoła i tworzenia nowej parafii rozpoczęło się 14 sierpnia 1989 roku w 48. rocznicę męczeńskiej śmierci ojca Maksymiliana od ustawienia krzyża na półhektarowym ściernisku.
A po południu moja pierwsza msza święta w kaplicy na cmentarzu i jakże miłe, choć bardzo spokojne, bogate w treść słowa powitania nowego proboszcza. Boże, mówiłem do siebie, nie pozwól mi zawieść tych dobrych ludzi i biskupa. A potem upalny dzień 15 sierpnia i pierwsza msza święta w upalne popołudnie i poświęcenie krzyża na polu przez księdza dziekana Konrada Kaczmarka, ówczesnego proboszcza macierzystej parafii świętego Mikołaja. Wracają wspomnienia z tych polowych mszy świętych pod gołym niebem, aby wiązać tę część owczarni Chrystusowej z tym miejscem. Wracają wspomnienia z pierwszego mokrego, ulewnego odpustu w 1990 roku. Wracają wspomnienia z podróży do Oświęcimia, aby z krematorium tej Golgoty naszych czasów przywieźć cegłę, aby Ojciec Święty mógł ją poświęcić na Jasnej Górze w 50. rocznicę śmierci ojca Maksymiliana i by można było ją wmurować pod kościół jako kamień węgielny. Wracają wspomnienia z uroczystości wmurowania kamienia węgielnego przez księdza arcybiskupa Jerzego Strobę 20 października 1991 roku. Niech Bóg da zmarłemu arcypasterzowi wieczny pokój. Jakże trzeba było się cieszyć z najpiękniejszej pasterki przy 20-stopniowym mrozie pod gołym, gwiaździstym niebem w 4,5-metrowych murach kościoła. Ileż radości sprawiło to, gdy 8 stycznia 1994 roku na setne urodziny świętego Maksymiliana można mu było złożyć w prezencie wejście do kościoła pod dachem. Choć w prymitywnych warunkach, ale pod dachem. Boże, dziękuję Ci, że pozwoliłeś mnie i moim parafianom cieszyć się wszystkim, każdym jednym drobiazgiem, który składał się na cały Kościół.
Trudno wszystko wyliczać, podając daty. Jedno jest pewne, że Pan dał moc swojemu ludowi. Ksiądz arcybiskup Jerzy Strobak, kończąc uroczystość wmurowania kamienia węgielnego, powiedział: z tą pogodą to było tak, jak z budową kościoła. Najpierw było zimno, to znaczy lęk przed tym, co będzie. Potem zaczął padać deszcz, to znaczy trudności, ale na końcu zaświeciło słońce. Słońce Bożej łaski zawsze zaświeciło, a wtedy była radość. Datę konsekracji kościoła wybrała sobie Matka Boża, bo przecież dzień 29 października to 23. rocznica nawiedzenia Leszna przez jej jasnogórski obraz. Wtedy osobiście jako diakon zostałem wydelegowany na tę uroczystość i było to moje pierwsze spotkanie z Lesznem. Zapewne Maryja pozwoliła, aby wrócić tutaj po 12 latach i aby razem z oddanymi mojej pieczy owcami Chrystusa za nią powtarzać: niech mi się stanie według słowa Twego. Wielki dzień konsekracji Kościoła jest również dniem oddania Bogu każdego ludzkiego trudu przy budowie świątyni. Uczynimy to przez ręce najdostojniejszego księdza arcybiskupa Juliusza Peca, metropolitę poznańskiego, 29 października 2000 roku o godzinie 11. Księdzu arcybiskupowi Juliuszowi dziękuję, że będzie wśród nas jako pasterz diecezji oraz za to, że był tak dobry i ze swej strony zaprosił księdza arcybiskupa Mariana Przykuckiego, z którego rąk 22 lata temu otrzymałem sakrament kapłaństwa. Wszystkim, którzy byli ze mną w tych latach budowy świątyni, modlitwą, sercem, ofiarami, pracą i cierpieniem, mówię staropolskie Bóg zapłać.
Modlę się za tych, którym budowa kościoła była obojętna i nie poznali czasu nawiedzenia Pańskiego. Za Chrystusem powtarzam. I tę muszę przyprowadzić, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Tu w Lesznie na Gromowie. Wszystkim, którzy w swoich domach będziecie oglądać film z uroczystości konsekracji świątyni, życzę umocnienia wiary i świętej satysfakcji z naszego wspólnego dzieła i razem z wami śpiewam świętemu Maksymilianowi. Drogi Kolbe, nasz patronie, Tobie lud Twój składa cześć. Sercem, co miłością płonie, pieśń dzisiaj pragnie nieść. Tyś patronem w tym kościele, to nasz dom, gdzie mieszka Bóg. Pomóż zjednoczenia dziele, aby nas nie złamał wróg. Życie za brata złożyłeś w ofierze. Niech więc Twa pomoc od złego nas strzeże. Niech Twoja pomoc, męczenniku Boży, wspólnotę naszą w darze Bogu złoży.